Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz?
Siemano, witam was bardzo serdecznie
Oczywiście, że to pamiętam, debilu.
w nowym odcinku. Kolejnym. Kryjówka w Kiliana. Dobrze.
Pieprzony taryfiarz i matka miłosierdzia w jednym. A mogłeś gotować.
<laughs>
Wszyscy ci mówili, zajmij się tym, gotuj. Życie byłoby łatwiejsze. Żadnych nocnych biegaczy, hakonów czy dylematów.
Hakonów. No faktycznie byłoby łatwiej.
Ale nie. Zachciało ci się. Wyższe cele, kurwa. Albo... A mogłeś sobie gotować.
Długo już znacie się z Hakonem?
Zbyt długo.
Co miał na myśli, mówiąc, że pomagaliście ludziom?
Służyliśmy razem we specjalnej... A, mniejsza z tym, to stare dzieje.
Biomarkery. Dlaczego tak trudno je zdobyć?
Bo to skomplikowane urządzenia. A fabryki, które je produkowały, już od dawna nie istnieją.
No na to wygląda.
Biomarkery łączą się z krwią. Po połączeniu nie można wykorzystać ich ponownie. Bez nich infekcja rozwija się bez kontroli, jak to było w twoim przypadku. Dlatego ludzie płacą fortunę, żeby załatwić nowy. Oddają wszystkie pieniądze i kryształy. Na szczęście ja i Hakon znamy miejsce, gdzie można je wytwarzać.
Mhm.
To źle, że Hakon dał mi inhibitory?
Wielu ludzi od nich umiera. To silna substancja, nie dla każdego.
Ale ja przeżyłem.
Czasem się zdarza. Nie ekscytuj się, po prostu z nimi uważaj.
Okej.
Gdzie mogę odpocząć?
Dopiero dotarłeś do miasta? Co cię tu sprowadza? To nie jest ziemia obiecana, wręcz przeciwnie.
Muszę się dostać do Rybiego Oka.
I Hakon ci w tym pomaga?
Dziwne.
Porządny z ciebie chłopak, ale coś ci powiem. Nie warto okazywać zaufania byle komu.
Ja ufam Hakonowi.
Kurde, skąd wiesz, że możesz ufać mnie?
Bo masz brodę.
Dobra, dość tej paplaniny. Idź spać. Do rana i tak nic nie zrobimy.
No a, jaki miły. Dzięki. Drugi, dziadku, to jest dziadek. Dziadek nie pamięta, nie, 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 nie zwróciłem uwagi na imię, nie przedstawił się. Dobra. <laughs> Tata Hakon i dziadek. Dobrze, Aiden. Rodzinka w komplecie chociaż. Nie, no nie.
Ejden, babejden, ecie, pecie.
Głupie dziecię mija. Hi, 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 hi. Bez kitu, właśnie to robię.
Dobry, tu centrala, kurwa szpital. Bierzesz?
E, bardzo śmieszne. Udało ci się?
Prawie. Biomarkery są w szpitalu G R E. Zaraz tam będę, ale do pełni szczęścia brakuje mi ciebie.
Dokąd mam iść?
O, tata Hakon!
Jak wyjdziesz od Kiliana, idź prosto przed siebie.
A Kilian.
Nigdzie nie zbaczaj.
Przecież starał się Kilian, Kilian. Pożegnać się z Kilianem coś? Kilian. Halo? Na górze. No poczekaj, mogę skoczyć tak? Nie ma go. Eksploracja nocą. Gdyby wyjców... Czyli tutaj niestety trzeba chodzić nocą.
Trzymaj się dachów, bo jeśli wyjdę, cię zauważą.
Wiem. Nie chcę znowu się na nich nadziać.
No nie. No.
Kiedyś wiozłem do tego szpitala moją drugą żonę. Nigdy nie jechałem tak szybko. Wody jej odeszły w szóstym miesiącu.
Masz dzieci?
Tego nie udało się odratować.
Uuu.
A poza nim o żadnym więcej nie wiem.
Przykro mi.
W porządku. Kto normalny chciałby, żeby jego dziecko oglądało taki świat?
No w sumie. Też. Racja. No, jest na co zeskoczyć nawet. Ziemia niczyja. Brzmi fajowo. No i ten klucz G R będzie przydatny. Jeżeli, jeżeli ja takie rzeczy dostaję od
Zamek zepsuty.
Spokojnie, znajdź stary autobus.
razu.
Autobus?
W godzinę zero w szpital uderzył autobus. Przebił ścianę. Można przejść przez niego do środka.
Drzwi są zamknięte, więc jest spora szansa, że zostały tu markery.
<laughs> Właśnie do mnie znajomy napisał, czy chciałbym mu <laughs> kupić Dying Light <laughs> po znajomości. No, nieźle się tam bawi. Pozdrawiam, Kaksen. I co, jak mam tu wejść? Które? Po co wszedłem do autobusu? Pewnie muszę wejść na autobus. Y. Wypieprzać. Uznajmy, że jestem w środku. A nie miałem tu być. A tak z góry. Hmm, o fuck. Ha, siema. To już drugolevelowce, wow. A, tędy mam wejść. Dobra, dawaj drugolevelowca, klepiemy. Słabą mam broń, ale czymś trzeba przebić.
Łatwo. Prosta ta gra jakaś. Wiem, że gram na normal. No dobra, idę. Nie będę was zanudzać. Nie wierzę. No. Ej, ej, ej. Bo już myślałem, że mnie zblokuje. Myk, jednak muszę je ubić, sorry. Myk w rączkę. Myk, myk, pusto, super. Nie, po to, nie o taki świat walczyłem, żeby zo- ciała zombie były puste.
Jestem przy głównym wejściu.
No dasz mi wejść?
Oznaczyłem ci bezpieczne przejście. Czekam przy lobby.
Czym mi oznaczyłeś? A, świetlikami.
Hej! Tędy.
No, słyszeć.
Duży budynek, co? G R E zajęło wiele z nich, żeby badać leki. Kiedy wszystko poszło się jebać, znaleźli naukowców ochotników.
No.
Zapłacili im kupę forsy i co z tego wyszło? Kupa gówna.
No.
Prawie, prawie.
A szczepionka jest.
Nie mamy dużo czasu, trzymaj się blisko.
No i ten świat ewoluował, no bo wcześniej była tylko antyzyna na szybko skręcona. I teraz...
Umiesz otwierać zamki?
No, proste.
Jasne, najlepiej kluczem.
A jak nie masz klucza?
Hahaha.
Hakon, <laughs> przeszedłem tysiące kilometrów. Sądzisz, że powstrzymają mnie drzwi?
Wyluzuj, tylko pytam. Tutaj powinny być wszystkie potrzebne instrumenty, maestro.
No. Maestro.
Mam trochę złomu.
Super.
Możesz z tego zmontować
Już ci montuję. Nie mogę.
wytrychy.
<laughs> Nie mogę, przykro mi. No, w koszu pewnie jest złom, tak? Dobrze są. <laughs> Jakby na wszelki wypadek, jakby <laughs> nikt nic nie zbierał. Dobrze. Dobra, robimy cztery.
Ha, dobra robota.
Stąd. Przecież wiem, w jedynce też było. Elegancko.
O, nie kłamałeś. Znasz się na rzeczy.
Nie miałem wyjścia. Musiałem się znać na rzeczach.
Co tak? Jak ty do Hakona mówisz? Do ojca mojego. To znaczy twojego. Naszego.
Ha, ale co jest?
Nie jęcz. Złom za darmo? Jak za darmo, to bierę.
Dobra, włazimy. Dan, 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 dan. A jeszcze prawo autorskie mi ściągnie. Niu. Dobra, łatwo za tatu Hakonem się skacze. No, ciągniemy.
Pomożesz?
Dobra.
Nic z tego. Cii, chodźmy. Tędy.
Oki.
Ciemna strefa przed nami. Bądź cicho.
Okej, będę cicho. Skoro Hakon tak mówi. Pluszaki, haha, super. Dzieci, haha, Mia, haha, uu. Zabawa, schizofrenia, yeah. Hakon, klepnij go w plecy, bo jest coś nie tak.
Ejdi, no chodź. Ejden, babejden. Ejdi!
Nie, to na pewno nie jest ten szpital.
Mia?
Ejdi, gdzie jesteś?
To bardzo zły pomysł, Mia.
Gdyby był dobry, byłoby nudno.
Co ty robisz? Mia, nie po ścianie.
<laughs> Czemu nie?
Nie gadaj, daj łapkę.
Nie wierzę, to ten szpital. Nie ma, bo to nie ten szpital.
Aiden. Wszystko gra?
Tak.
Na pewno?
Twoja siostra nie istnieje.
Szczerze.
Ten szpital. Już kiedyś w takim byłem.
W placówce G R E? No, jest parę takich w mieście.
Miałem wspomnienie. Osoba, której szukam, to Mia, moja siostra.
Wiedziałem, że siostra.
Mówiłem ci o Waltzu.
<laughs> Walc.
Wspominałeś, tak.
Sam nie wiem. Mam straszny mętlik.
Wyparłeś to z głowy. Jak ja moją trzecią żonę. A infekcja z pewnością tu nie pomaga. Luz. Znajdziemy marker i znikamy. Chodź.
Dobra, ale poszukiwaniem markera zajmiemy się już w następnym odcinku. Także trzymajcie się, do następnego i nara.